Witam, tu Magda i kolejne proste, smaczne i szybkie w przygotowaniu danie. Dzisiaj tarta z kurczakiem, fasolką i pieczarkami z serem pleśniowym. Przepyszne zestawienie składników. Ja dzisiaj zrobię tę tartę w wersji niskowęglowodanowej, ale w przepisie wspomnę też o spodzie z klasycznego ciasta i wskażę przepis na takie ciasto, więc jeśli wolicie tarty klasyczne, to również z tego przepisu możecie skorzystać. Jeśli to, co widzicie w tle, wygląda interesująco i chcecie zaprosić taką tartę na Wasze stoły i na Wasze talerze, to serdecznie zapraszam do wideo przepisu. Ona smakuje naprawdę wybornie i to zarówno na ciepło, jak i na zimno i z przekonaniem polecam wykorzystanie tego przepisu. Przepis i składniki jak zawsze na www.skutecznie.tv, a ja już nie przedłużam. Zaczynamy! Zaczynam od ciasta. Będę robiła je na blasze do tarty z wyjmowanym spodem. Spód rzecz jasna nie musi być wyjmowany, mi to zawsze ułatwia zadanie, więc ja taką foremkę mam i taką preferuję. I ona ma średnicę 24 cm. Ciasto będę robiła z mąki kokosowej, więc będzie to ciasto niskowęglowodanowe. Jeśli chcecie zrobić tartę na klasycznym spodzie, czyli na mące orkiszowej bądź pszennej, to nagrywałam taki film, podlinkuję go dla Was gdzieś tu obok i w opisie pod filmem. Dzisiaj tarta niskowęglowodanowa, bo takiej jeszcze nie nagrywałam. Rozgrzewam piekarnik do 170 stopni Celsjusza. Do blendera wbijam dwa całe jajka, dodaję jedną łyżkę oliwy, 1/4 łyżeczki soli i blenduję, miksując jajka z oliwą i solą. Króciutko tylko do połączenia, one nie mają być spienione. Teraz dodaję tutaj 100 g mąki kokosowej, to jest 3/4 kubka o pojemności 300 ml. I znowu krótko pulsacyjnie blenduję, tak żeby mąka połączyła się z jajkiem. Mąka kokosowa ma takie właściwości higroskopijne, ona bardzo chłonie wilgoć, więc szybciutko się tu połączy. I teraz dodaję tutaj od 60 do 100 gramów masła. Ja według przepisu zazwyczaj robiłam 100 gramów, ale być może uda się z 60. Kroję na mniejsze kawałeczki to zimne masło, wkładam do blendera i krótko pulsacyjnie blendując łączę to w takie grudkowate ciasto. Grudkowate, no bo to jest mąka kokosowa. I teraz tak, blender, z którego korzystam, jest mały, ma taką ruchową pokrywę. Ja po prostu przytrzymuję pojemnik blendera i tę górną pokrywę, żeby to się nie otworzyło i tak ruszając, ustawiając pod kątem i cały czas blendując, rozprowadzam składniki, dzięki temu mam to szybciutko zblendowane. Finalne ciasto przed pieczeniem wygląda tak. I teraz przekładam je do formy. Formę można natłuścić, ja nie natłuszczam, dlatego że tu jest dość dużo tłustych składników, więc to spokojnie wystarczy. I rozprowadzam na dnie i przy brzegach formy, wykładając, wylepiając ciastem formę, no jak do tarty po prostu. I wykładając ciasto dopowiem jeszcze, że jeśli nie macie formy do tarty, to spokojnie można skorzystać z tortownicy i wówczas średnica też 24 cm lub zbliżona. Brzegi podciągam dość wysoko, tak żeby tutaj było miejsce na nadzienie. Spód nakłuwam widelcem i ja brzegi formy przykrywam jeszcze paskami folii aluminiowej, żeby one się za mocno nie zrumieniły w piekarniku.
I tak przygotowaną blaszkę z ciastem wstawiam teraz do rozgrzanego do 170 stopni Celsjusza piekarnika i piekę przez mniej więcej 10 minut w funkcji grzanie góra-dół, aż ciasto się zezłoci. Po tym czasie wyjmuję i zostawiam do ostygnięcia. A w czasie, kiedy ciasto się piecze, ja przygotuję nadzienie, więc będę robiła te dwie czynności równolegle, pilnując, żeby ciasto nie było w piekarniku za długo. I jak widzicie, ja już tu pokazuję składniki nadzienia. Mam tutaj 250 gramów mięsa z udek drobiowych. Ja mięso zwykle kroję z wyprzedzeniem w takie paseczki bądź w jakieś mniejsze kawałki. Doprawiam bardzo uniwersalnie, tak żeby móc je wykorzystać do różnych dań. Tu jest tylko sól, suszony czosnek i natka pietruszki. Zatem mięso mam już doprawione i nie będę go do tego dania już więcej doprawiać. I pół cebuli kroję w pół talarki lub w piórka. Teraz pieczarki, 150 do 200 gramów pieczarek. Ja mam takie malutkie, umyte i oczyszczone i osuszone. Kroję w mniejsze kawałeczki, ja kroję w takie plasterki. I jeszcze 200 gramów fasolki szparagowej. Jeśli biorę świeżą, no to rzecz jasna usuwam łyko i końcówki, po czym kroję w takie mniejsze kawałki. Można też skorzystać z mrożonej i ja dzisiaj korzystam z mrożonej, bo ona praktycznie jest już gotowa. Odmierzam tylko 200 gramów. Te 200 gramów za chwilę dodam na patelnię. No i dobrze, rozgrzewam patelnię z niewielką ilością oliwy, wkładam mięso i na średnim ogniu podsmażam, aż straci surowość. Wtedy dokładam cebulę oraz fasolkę szparagową. Mieszam. I co jakiś czas mieszając smażę, duszę to razem przez jakieś 3-4 minuty do czasu, aż fasolka będzie ugotowana, ale wciąż jeszcze jędrna, taka al dente. Mięso straci surowość, a cebulka będzie zeszklona. I niech to tutaj ładnie dochodzi. A na drugiej patelni podsmażam pieczarki, znowu niewielka ilość oliwy z oliwek, pieczarki i podsmażam, aż zwiotczeją, puszczą sok i ten sok odparuje. Kiedy zawartość obu patelni odparuje, dodaję pieczarki do mięsa, mieszam. Ja pieczarki podsmażam osobno, dlatego że chcę, żeby były zrumienione. Gdybym wrzuciła je na jedną patelnię, to po prostu by się poddusiły, ale nie zrumieniły najprawdopodobniej. Mieszam i baza farszu gotowa. Ciasto też już podpieczone. No to szykujemy jajka i śmietankę. Do miski wbijam 3 całe jajka. Dodaję 250 ml śmietanki, to może być 12, 18 bądź 30. Sól i pieprz do smaku. Ja daję po pół łyżeczki każdego. Dodaję jeszcze pół łyżeczki suszonego tymianku, bo bardzo fajnie będzie tu pasował i mieszam, rozkłócając jajka ze śmietanką na taką gładką masę. Ok, no i teraz spód ciasta. Zdejmuję te brzegi z folii aluminiowej, już nie będą potrzebne, teraz już ciasto może piec się normalnie. Wykładam zawartość patelni, równo rozprowadzam na spodzie. Pachnie przepięknie. I zalewam to teraz przygotowaną masą jajeczno-śmietanową. Delikatnie wylewam na tartę. Posypuję pokruszonym serem pleśniowym, 50 gramów tego sera biorę. Jeśli nie lubicie sera pleśniowego, spokojnie można zamienić go na inny, dowolny, ulubiony żółty ser, na przykład mozzarella, czy nie wiem, cheddar na przykład. Ja uważam, że pleśniowy bardzo fajnie pasuje do tych składników, więc u mnie pleśniowy. I wstawiam tartę do rozgrzanego do 180 stopni Celsjusza piekarnika i piekę przez 35 minut na drugiej półce od dołu w funkcji grzanie góra-dół.
Po tym czasie tarta wygląda tak. Wyjmuję ją z piekarnika, zostawiam na jakieś 5-10 minut, najlepiej na 10 minut, żeby to ładnie tak odstało i zespoiło się. I dopiero wtedy kroję i można podawać. I ponieważ ja mam formę z wyjmowanym spodem, to ustawiam ją na kubku i delikatnie dociskając, tak jakby odsuwając brzegi formy od brzegów tarty, uwalniam je w miejscach, gdzie mogła się przypiec lekko masa jajeczna, która tam wpłynęła. No i obracam tak formą, delikatnie odciągając z każdej strony i kiedy brzegi są już luźne, tarta bardzo ładnie się wysuwa. Proszę bardzo, gotowa do krojenia. Przekładam na blat, kroję i można podawać. Ja kroję na 8 kawałków i tarta smakuje rewelacyjnie, zarówno tak na ciepło, zaraz po wyjęciu z piekarnika, jak i po ostudzeniu na zimno w roli przekąski na wynos, czy na przykład na kolację, czy na przykład następnego dnia, jeśli zostanie. Sprawdzi się też świetnie w roli przekąski na wynos, więc bardzo uniwersalna. No i co, tak wygląda w przekroju. Smakuje przepysznie, jest wyjątkowo wartościowo odżywczo. No i jak sami widzieliście, banalnie prosta do przygotowania. W mojej wersji jest także niskowęglowodanowa. Jeśli chcecie skorzystać z klasycznego spodu do tarty, no to tak jak wspomniałam wcześniej, zrobić tylko spód z przepisu, który podlinkowałam, a nadzienie i cała reszta dokładnie tak jak w dzisiejszym przepisie. Mam nadzieję, że przepis się spodoba i że zechcesz z niego skorzystać. Gorąco zachęcam. Przepis i składniki oraz precyzyjny opis krok po kroku znajdziesz jak zawsze na blogu SkutecznieTV. Bezpośredni link jak zawsze w informacjach pod filmem. Wystarczy tylko kliknąć, więc serdecznie zapraszam. Jeśli interesują Cię tarty na bardziej klasycznych spodach, to podlinkuję dla Was taką przykładową tartę, też bardzo smakowitą. Można też upiec tartę na spodzie z ciasta francuskiego, też ją nagrywałam i też podlinkuję gdzieś tu obok oraz w informacjach pod filmem dla zainteresowanych. No i co, to chyba wszystko, co chciałam w tym temacie powiedzieć. Jak zawsze w tym miejscu dziękuję za uwagę, za doglądanie do końca. Przypominam o subskrybowaniu kanału oraz o wciśnięciu dzwoneczka przy przycisku subskrybuj, bo wciśnięcie tych dwóch przycisków gwarantuje otrzymywanie bezpłatnych powiadomień o nowych przepisach i odcinkach na kanale Skutecznie TV. Z góry za to dziękuję. Już subskrybującym przepiękne dzięki i śliczny uśmiech za subskrypcję i okazane wsparcie. Przepysznych tart Wam życzę. Do zobaczenia w kolejnym odcinku i jak zawsze smacznego!